Nóżki do góry. O, tak. Cześć wszystkim, siemanko, jak się macie? Witam z powrotem na moim kanale. Zdecydowałem, że zacznę bardziej polskie filmiki robić na tym YouTubie, moim kanale, bo po prostu mi się bardziej podoba po polsku i chcę troszeczkę bardziej praktykować mój polski i wiem, że jak coś źle powiem, to na pewno w komentarzach mi poprawicie. Dlatego dziękuję wam za to i mam nadzieję, że aż dużo tyle błędów nie popełnię. Słuchajcie, dzisiaj chciałem troszeczkę opowiedzieć o mojej historii, bo dostałem pytanie na Instagramie, jakie moje było dzieciństwo tutaj w Ameryce jako Polak. Jakie trudne czasy musiałem przechodzić, czy w ogóle miałem jakiekolwiek trudne czasy przez to. I krótka odpowiedź jest tak, miałem. Miałem trochę trudne czasy, ale zacznijmy od początku. Ja się tutaj w Ameryce urodziłem. Wiem, że dużo z was się pyta, kiedy ja przyleciałem tutaj z Polski, kiedy się przeprowadziliśmy, ale ja się tutaj urodziłem w Ameryce, a moi rodzice tutaj przylecieli w 93 roku. No i tak, pierwszy mój język był polski, bo moi rodzice tylko po polsku rozmawiali, to wiadomo, aż zacząłem chodzić do szkoły, ja tylko umiałem polski, po angielsku nic nie rozumiałem w ogóle. Wiecie, moi rodzice na przykład też po angielsku nie rozumieli, aż do, ja mogę powiedzieć nawet do 7, 8 klasy, to wtedy zaczynali rozumieć bardziej po angielsku, dogadywać się bardziej po angielsku. Moi rodzice by chodzili na wywiadówkę albo spotkanie z nauczycielkami, nic nie wiedzieli, o co chodzi, oni do nich mówią, a oni tylko machają głową tak, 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 albo nie, wiesz. Albo ja musiałem przetłumaczać. To ja dużo robiłem, przetłumaczałem dużo z angielskiego na polski. Też było bardzo ciężko, bo nie mogli pomóc z lekcjami żadnymi. Wszystko musieliśmy sami, ja z moją siostrą, mam siostrę też. Musieliśmy wszystko sami robić. Dogadywać musieliśmy wszystko sami. Czy jakiekolwiek problemy, z kartą masz problem, albo z telefonem masz problem, to dzwonisz. A moi rodzice do kogo zadzwonią, jak nie umieją po angielsku? To ja zawsze robiłem. Poszedłem do szkoły i pamiętam, strasznie płakałem. Strasznie płakałem, bo mama mnie zostawiła i nikogo nie rozumiałem. I to było najgorsze. Ja pamiętam, że wszystkie dzieci razem siedzieli, bawili się, a ja z taką moją jedyną koleżanką siedzieliśmy sami i tylko płacz, bo było to straszne. Jakbym był normalnie w obcym kraju. Ale fajnie było, bo się szybko nauczyłem angielski. Wiadomo, jak jesteś młodszy, to jest to wiele łatwiej. No i przez następne parę lat zaczynałem funkcjonować jak normalne dziecko razem z innymi dziećmi. Bawiłem się z nimi, rozmawialiśmy po angielsku, próbowałem uczyć dzieci po polsku. Było fajnie. Mieliśmy dobrze tyle, że dużo nas Polaków było w mojej klasie.
Bo ja jestem z Chicago. Jak wiecie, to w Chicago jest jedna z największych populacji Polaków w Ameryce. To w mojej klasie było nas bardzo dużo. Ja pamiętam, że chyba w piątej klasie mieliśmy chyba 34 dzieci i 30 nas było Polaków. To pomyślcie sobie, jak fajnie było, jak wszyscy po polsku sobie ze sobą rozmawiamy. Nauczycielka nie wie, o co chodzi, bo po angielsku tylko rozmawia. Parę innych dzieci to tylko po angielsku gadają. I naprawdę to mówiliśmy sobie, co chcemy. Przeklinaliśmy, się śmieliśmy z siebie. Wiesz, fajnie było. Ale to też budowało nienawiść i takiego resentment po angielsku się mówi. Bo na przykład tych pięciu dzieci, co na przykład tylko po angielsku rozmawiali, zaczynali się wkurzać. Zaczynali do nauczycielki się skarżyć, że my wszyscy po polsku rozmawiamy, a oni nie rozumieją. Wtedy już nas nauczycielki zaczynali bardziej ścigać, żebyśmy tylko po angielsku rozmawiali. Pamiętam to. No i później, jak już doszliśmy do siódmej, ósmej klasy i wtedy te problemy zaczynały się stwarzać w sensie takim, że dzieci zaczynali się z nas bardzo śmiać. Bo już wtedy było więcej Amerykanów, bo już wtedy chyba było tak już z 200 dzieci w klasie, w ósmej naszej klasie i tak może powiedzmy, że z połowa było Polaków. No to już jest pół na pół, wiesz, dzieci młodsze, dzieci starsze zaczęli się z nas śmiać i takie stereotypy, nie wiem, czy dobrze to mówię po polsku, bo po angielsku się mówi stereotypes. Takie, że na przykład stupid Polak na nas wyzywali, smelly Polak, że wiesz, my na przykład maja trzeciego na takiej jednej ulicy zaczynaliśmy wyjeżdżać i flagi były wszędzie. Naprawdę to była tak jak polska parada, taka nieoficjalna w Chicago. Naprawdę było bardzo super. Jakbyście chcieli zobaczyć, to napiszcie sobie na YouTube 3 maj Belmont, ale mniejsza z tym. Wtedy zaczynały być problemy, tak jak mówię. Dzieci są bardziej agresywne w tym czasie i ja jako Polak, bo ja się czuję jako Polak. To, że ja byłem urodzony tutaj, ja się nie czuję jako Amerykanin. Ja się czuję jako Polak. Byłem wychowany po polsku, na polskim jedzeniu, na polskim języku, na polskich tradycjach, polskiej kultury. Ja się czuję jako Polak, tak? Ja nie pozwalałem nigdy na to, żeby ktoś się z nas śmiał, żeby nas wyzywał albo takie rzeczy. Ja rozumiem żarty żartami. Mnie to nie przeszkadzało, jak ktoś żartuje i się śmieje razem ze mną. Ale problem się stwarzał taki, że już się nie śmieją ze mną, tylko się śmieje ze mnie. I wtedy mi się to już nie podoba. I ja chciałem, żeby oni poczuli konsekwencje, żeby nie było im łatwo się z nas śmiać, żeby oni wiedzieli, że jak oni będą chcieli się z nas śmiać, żeby nas wyzywać, cokolwiek, że nie będzie im łatwo i będą jakieś konsekwencje. Nie ma znaczenia, czy ja się pobiję z tobą i przegram.
That's okay, przegram, ale oni wtedy wiedzą, że nie będzie łatwo. I ja jako tutaj urodzony nie miałem takiego strachu, jak inne dzieci mieli, którzy się przeprowadzili niedawno od tego momentu, bo oni może są tutaj nielegalnie, oni może nie chcą, żeby były problemy stworzone dla rodziców, a ja takiego problemu nie miałem, bo ja mówiłem swoim rodzicom, słuchaj, ten się ze mnie śmieje, ten się ze mnie śmieje, po prostu ja z nim będę musiał się bić, bo nie pozwolę na to. Mój tata rozumie. Mama to wiesz, tak jak mama, nie bij się, nie bij się. Mój tata wiedział i rozumiał. Ósma klasa minęła, później wchodziłem do high school, ale po chwili minął czas i zacząłem chodzić na boks, bo zacząłem dużo razy dostawać w pierdziel, powiem tak. I chciałem się nauczyć, jak walczyć. Przez to zacząłem boks, przez to poznałem mego trenera Andrzeja Fonfarę, który naprawdę mnie dużo nauczył. Nauczył mnie dużo po polsku, jak się mówi, dlatego, bo ja już zapominałem. W tym czasie już zapominałem polski. Dobrze, że poszedłem na ten boks, bo przypomniało mi się dużo. Myślę, że mi to pomogło bardzo dużo w życiu. Myślę, że dużo miałem blokad. Ja musiałem naprawdę się nauczyć, jak przez te momenty przejść. I ja myślę, że to naprawdę dużo mi pomogło w życiu. Uczyłem się odpowiedzialności, uczyłem się dyscypliny. Jestem przez to silniejszy. I to jest najważniejsze. Że jestem przez to silniejszy i czuję się, cokolwiek ja sobie umyślę, to ja dam radę zrobić. Takie mam podejście przez to moje dzieciństwo. My jako Polacy jest nas mało, nie? Tego ludzie, którzy nie rozumieją naszą kulturę, nie rozumieją, jacy my jesteśmy, się z nas śmieją. Po prostu nie rozumieją. A jak ty nie rozumiesz czegoś, to albo się śmiejesz, albo omijasz, tak? Dlatego ja musiałem naprawdę mieć twardą skórę, wychowywając się tutaj w Ameryce, ucząc się język, dealowanie z tym, że ludzie się ze mnie wyśmiewają. Ale przez to pomogło mi w swoim życiu, bo ja nie jestem uszkodowany. My jako Polacy tutaj w Ameryce nie jesteśmy uszkodowani albo przeszkodowani. Nie wiem, czy ja to dobrze to powiedziałem. Po angielsku to się mówi, my nie jesteśmy victim. My tutaj budujemy sobie życie i nie pozwolimy na to, żeby ktoś nas poniżał. I dlatego dużo ludzi mi się pyta, jak jest życie w Ameryce. Życie w Ameryce jest dobre, naprawdę. Jest bardzo dobre. Ale tak jak wszędzie trzeba ciężko pracować, ale jak przejdziesz to wszystko i ominiesz to wszystko, naprawdę życie w Ameryce jest bardzo dobre. Trzeba mieć tylko twardą skórę, trzeba być pozytywny, optymistyczny i nie myśleć nad złom, tylko myśleć nad dobrym. Na przykład tutaj w Ameryce jest teraz taka kultura, że taka dziwna, że wszyscy są uszkodowani, że wszyscy są victim.
My nie jesteśmy taci. My jesteśmy twardzi, my jesteśmy silni. I my naprawdę jesteśmy dumni, że jesteśmy Polakami. To jest taka moja malutka historia o dzieciństwie tutaj w Ameryce. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Polubcie te wideo, jakbyście chcieli troszeczkę usłyszeć więcej na ten temat albo o innych tematach, proszę skomentować. No, zróbcie subscribe, like, komentujcie wszystko to i followujcie mnie na Instagramie. Tutaj mam gdzieś na pewno na dole, albo tutaj na górze, albo tutaj nawet z boku. No, trzymajcie się, kocham was wszystkich. Do następnego razu.